A więc, szanowni państwo, a dzisiaj odcineczek, jakiego jeszcze nie było. Czy domyślacie się, co dzisiaj dla was wymyśliłam? Zapewne tak, bo widzicie po miniaturce. <laughs> Na kanale I T pojawiło się już kilka serii, o które prosiliście. Otwierałam od was prezenty i tworzyłam z tego looki i chodziłam po świecie gry z prośbą o cenę tych looków. Możecie też obejrzeć topmodel, myślę, że nie muszę omawiać, o co w nim chodziło. Było też coś takiego, jak zrobić look w króciutkich shortach. Przedstawiałam wam, jak odwzorować dane looki, no nie? Oraz ocenialiśmy wasze looki. Myślę, że brakuje w tym dopełnienia, a więc przed państwem dzisiaj to ja odwzoruję looki moich fanów. Koniecznie zasubskrybuj mnie, polub ten film i obejrzyj go do końca, by dowiedzieć się, jak mi poszło. Czy ty przyszłaś tutaj tak po prostu, czy z zapowiedzi na YouTubie? O, jestem ciekawa, co mi odpowie. Tak po prostu i nagle cię spotka. No dobrze, Marto, będziesz naszym pierwszym eksperymentem społecznym. Nie, nie eksperyment społeczny, tylko sobie tak żartuję. Ale oglądam stale twoje filmy regularnie. Bardzo dziękuję. Okej, to Marta miała szczęście rozpoczynać nasz odcineczek. W naszym odcinku będę się przebierać za moich widzów, a potem się ich pytać, czy im się podoba. Marto, poczekaj, nagrywam odcinek. Będziesz pierwszą osobą, za którą się przebiorę. Mam nadzieję, że poczekasz tutaj na mnie. Uwaga, oglądaj do końca, bo to, co się wydarzyło potem, to jest hit. E, na pierwszy rzut oka widzimy, że Marta jest ruda i ma warkocze. Musimy znaleźć taką fryzurę. Chyba jest to ta. Czy to jest ta fryzura dokładnie? I Marta jest ruda, więc to chyba ma troszkę ciemniejszy ten rudy, czy jasno? Na zdjęciu nie widzę. Ma też brwi, takie dość cienkie brwi. O, myślę, że to są chyba dokładnie te brwi. Czy mi się uda odwzorować ją kropka w kropkę? Dobra, damy takie brwi. Z tego co widzę, to Marta ma na sobie oczka serduszkowe. Próbuję nałożyć podobne.
A few moments later.
No na Teaginie nie mam dokładnie tych samych oczków co nasza Marta, więc nałożę o takie. Z tego co widzę, to Marta ma bardzo ciemny makijaż, więc spróbujemy znaleźć jakiś ciemny, czarny cień pod oczy. Myślę, że łatwiej będzie, jak poszukam w sklepie, że jest dość zblendowany ten cień. Chyba to jest nawet ten. Tak, użyjemy sobie tego. O nie, trochę za mocny, za mocny jest. Może to jest inny, wiecie? No nasza wersja będzie troszkę inna. Myślę, że mniej więcej ma taki makijaż. Musimy jeszcze zmienić nosek. Może nosów nie zmieniajmy. <laughs> Myślę, że ten, ten, ten może być. Nos ma troszkę inny, ale dobra, niech będzie. Marta ma trochę ciemniejszy róż na ustach, więc spróbujemy znaleźć taki. To są te standardowe usta. Z tego co widzę, to nie są w ogóle powiększone, tylko troszkę ciemniejszy kolor by się przydał. Z tego co widzę, to ona ma troszkę takie bardziej różowe. Chyba ten kolor. Jeszcze potrzebujemy piegów, takiego różu na policzkach. Z tego co widzę, to nie widać u niej piegów, więc po prostu damy odcień jaśniejszy. Dostałam od Zuzi Black Confetti, bardzo dziękuję. A teraz musimy znaleźć jakiś dres. Nie wiem, czy uda mi się znaleźć dokładnie te same spodnie, co ma Marty. To mi wygląda jakąś bluzę. Może w zakładce bluzę znajdziemy jakąś taką fajną. Nie, ona ma krótszą. Krótsze rękawy zdecydowanie. Chyba może we wszystkim, może to jest jeden z nowszych itemów. Tak będzie mi łatwiej. Ten look wyglądał na bardzo łatwy do znalezienia, a ja już troszkę szukam tej bluzy. O Boże, kochani, boróweczka trzy dwa jeden Lili dała mi pozderko. Bardzo dziękuję. No nie, ludzie, tyle, tyle szukać bluzę. <laughs> Dobra, po prostu weźmiemy taką. Ma dłuższe rękawy, ale dobra, niech będzie. Teraz na szybko znajdziemy jakieś spodnie. O, myślę, że to są dokładnie te. Tak, to są dokładnie te. Do tego potrzebujemy jeszcze biało-czarnych tenisówek, że znajdziemy w zakładce buty sportowe. To pewnie nie są te, ale jak nie będzie chciało mi się szukać, to po prostu kupię te. Dobra, te mi się wydają takie najbardziej podobne, więc po prostu zmienimy kolory na takie, jakie ma Marty. No nie są podobne, ale dobra, niech będzie. Teraz jeszcze raz patrzę i mi się wydaje, że ona ma troszkę jaśniejsze włosy niż... Właśnie nie mogę zdecydować, czy ma takie, czy takie. Takie bardziej marchewkowe, czy takie bardziej ciemniejsze. Nie wiem. Na telefonie mam inne kolory niż na komputerze. Chyba jaśniejsze. Cały look kosztuje trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt S C i sześć diamentów. Kupujemy. O! No jednak, jednak się pomyliłam z włosami, z kolorem włosów, ale chyba, chyba wychodzi na to, że ona miała jednak inne włosy, ale te są bardzo podobne. Gdzie ja miałam głowę, że wzięłam te za sześć <laughs> diamentów, skoro jej chyba są jednak za starcoinsy. Ojejku, taka wtopa. Na dodatek wzięłam też złą bluzę. Nie mogłam znaleźć tą krótszą, ale spodnie mamy identyczne, no buty nie mamy tych samych, ale myślę, że, że jest super. Myślę, że wyszło nam. O Boże, w tym momencie <laughs> miałam zawał, jak Jimmy wpadł. <laughs> Zobaczcie na to jeszcze raz, się wystraszyłam, ale nie było słychać tego. <laughs> Napiszcie w komentarzach, czy mi wyszło. Cześć Jimmy Stalker. <laughs> Co jest? <laughs> <laughs> No hej. Nie wiem, co on tu robi. Hej. Ciekawe, co tu się dzieje. Czekaj, wam powiem. E, nagrywam odcinek, gdzie odtwarzam looki moich fanów. Marty była pierwszą osobą, za którą się przebrałam. <laughs> Aha. To spoko. Ej, w sumie przebiorę się za ciebie, co ty na to? Ale nie mam takich spodni. <laughs> I bluzki. To nie wyjdzie. Dziękuję za to, że mogłam wziąć udział na odcinku. Nie ma sprawy. Jak oceniacie mój cosplay Marty? Napiszcie ocenki. <laughs> Ciekawe, czy mi ocenią. siedem. Dzięki, Zuzi. Bardzo podobnie. No nie jest identycznie niestety. No myślałam, że mi lepiej pójdzie. osiem na dziesięć. dziesięć na dziesięć. Podobne bliźniaczki. Chociaż Marty mi dała dziesiątkę. <laughs> Bliźniaczki. No tutaj Natusia też się cieszy. Na to wychodzi. I ładnie. Chyba, chyba Marty się ucieszyła. Teraz Natusia bardzo prosi, abym ja też się, też się za nią przebrała. No dobrze, to teraz się przebierzemy za Natusia. Natusia będzie drugą osobą, za którą się przebiorę. Nie chcę być ham, ale wyszło lepiej niż oryginał. O! Nie, Jimmy, nie rób tak! Jesteś straszny dla moich fanek. On jest straszny. Nie podchodźcie do niego. <laughs> Dobra, robimy zdjęcie Natusi. Jeśli chcecie Marty look, piszcie w komentarzach, widzowie, jak wam się podoba moje przebranie za Marty i czy chcecie dostać ode mnie tego looka, więc koniecznie piszcie, piszcie, to wyślę. Dobra, to teraz moim następnym celem będzie Natusia. Myślę, że pójdzie mi lepiej przebrać się za Natusię. Z tego co widzę, to Natusia ma na sobie bluzkę, która była w poprzednim motywie, więc już sobie ją ubieram. Do tego musimy znaleźć jakąś spódniczkę. To jest mini spódniczka, może w zakładce mini ją znajdziemy szybciej. Mi się wydawało, że ten item jest dość nowy. Chodzę niżej, jej nie ma. Chyba to jest ta. Tak, to jest ta spódniczka. Damy biały. Ojej, Natusia ma kolczyk. Nie wiedziałam, że ta spódniczka daje kolczyk <laughs> do pępka. Co to jest? Czy to jest dla dzieci? Czy, dla... <laughs> Czy nie? Dlaczego tu jest kolczyk? <laughs> O Boże, boję się tej gry. Co tam robi kolczyk? Dobra, Natusia ma na sobie tatuaże. Idziemy w zakładkę tatuaży. Motylki widzę tych tatuaży. Nie pamiętam, czy był taki tatuaż motylki. Nie, to jest to. Czemu każecie mi wydawać diamenty? Czekaj, może, może jednak tutaj ja mam już takie. No mam, ale czy białe? Mam nadzieję, że mam i nie będę musiała wydawać diamentów znowu. Proszę. Czemu ja mam aż dwa tatuaże fioletowe? Nie rozumiem. Super laska dała mi pozderka, bardzo dziękuję. Uff, mam.
To dobrze, nie musiałam wydawać diamentów. Dobra, idziemy teraz szukać butów. Buty Natusi są na wysokim obcasie i wiązane. Mam nadzieję, że gdzieś są wysoko. Może jak wejdziemy w zakładkę sportowe, to szybciej znajdziemy. Takie masywne dość. Troszkę jak te, ale nie do końca. I znowu będę milion lat szukała butów? No ładnie. No nie ma ich tu. W tej zakładce ich nie ma. Co to jest za but? Nie rozumiem, co to ma być? Co to jest za buty? Nie wierzę, ludzie! Co to jest? Co to ma być? Te buty są dziwne. No w butach sportowych ich nie znalazłam. Może te? To nie są te. Może są w zakładce koturny te buty. Przecież no powinny być w zakładce sportowe, bo one wyglądają na sportowe. No dobra, chyba ich nie znajdę. Pewnie jestem ślepa, pewnie już minęłam milion razy. <laughs> Takie mniej masywne weźmiemy buty. Natusia ma na sobie też torebkę, więc myślę, że torebkę bardzo szybko uda nam się znaleźć. A i powiedziałam, że bardzo szybko, a jeszcze nie znaleźliśmy. Nawet chyba ta torebka nie jest zmieniona. No może oprócz pierwszego koloru. A tak to wydaje mi się, że nie zmieniła jej koloru. Natusia ma na sobie warkocze, więc jak wejdziemy w zakładkę upięcia, to może znajdziemy szybciej. O, mamy. Myślę, że Natusia ma ten kolor dokładnie, ale jeszcze zobaczymy inne. Tak, to jest ten kolor. Ma na sobie usta za dziesięć diamentów. Może ja mam podobne i nie będę musiała kupować. Mam, tylko ona ma troszkę ciemniejsze. No dobra, chyba mogą być takie. Natusia ma mniejszy nosek, taki zaczerwieniony, więc użyjemy takiego. Ona ma uni oczy. Weźmiemy po prostu jakieś podobne. Aha, jednak miałam oczy podobne do poprzedniej <laughs> osoby. Nie zauważyłam. To są oczy Natusi, tylko że ona ma inny kolor tęczówek. Dobra, nie będziemy szukać dalej, po prostu ja będę y, miała zielone oczy. Musimy ściągnąć makijaż, bo ona na sobie go nie ma. Bo musimy jeszcze znaleźć kolczyki. Ok, mamy kolczyki. Ona ma trochę ciemniejszy odcień złota. I zostało nam tylko róż. Cały look kosztuje dwa tysiące sześćset dwadzieścia pięć S C. No może troszkę drożej kosztuje, bo ja niektóre rzeczy już miałam w szafie. O, a teraz widzę, że jeszcze brwi inne. Dobra, szybko znajdziemy takie cieńsze brwi. Cieniutkie brwi ma na sobie. A nie, nie aż tak. <laughs> Ale są cienkie. No dobra, niech będą te. Wow, o się zdziwiły. Wow, zdziwiły się. Ciekawe dlaczego. <laughs> Ciekawe, czy się Natusia ucieszyła. Chyba się ucieszyła. Jeden do jeden. <laughs> Zapomniałaś o glitterze na głowie. Dobrze, dobrze. Tylko gdzie ten glitter na głowę? Ludzie! I co, ile ja to będę szukać? Musiał się tak przyczepić do mnie.
<laughs> Że nie ma glittera. Nie wiem, gdzie jest glitter. Ludzie, po co ci glitter? Natusia, po co ci ten glitter? <laughs> Nie lubię glittera. Teraz muszę go znaleźć. <laughs> Nie znajdę glittera. <laughs> Mam nadzieję, że jest w akcesoriach pozostałych. Proszę. No nie. Udało się. Glit- no, mamy glitter. dziesięć na dziesięć dają mi. <laughs> Myślałam, że Natusia uciekła. Teraz klaszczą. <laughs> Klaszczą! <laughs> Boże. Nie wytrzymam. jedenaście. <laughs> Mega podobnie Marty mówi. A wam jak się podoba moje przebranie za Natusię? Czy jesteśmy podobne? Tylko skóra. No, no, nie lubię zmieniać koloru skóry. Nie jestem rasistą. <laughs> Boże. No, wydaje się mi, że im się podoba. <laughs> Że teraz Marty się odpalił. Teraz Jimmy się odpalił, jak bliźniaczki napisał. No, przy, przynajmniej fanki się cieszą, że się za nie przebieram. Jeśli chcecie dostać look Natusi, to piszcie komentarze. To piszcie w komentarzach, że ja chcę dostać look Natusi, to wyślę. A dobra, teraz lecimy po następną osobę, co? Teraz zrobimy kolejną osobę. Kogo teraz? Zrobię zdjęcie Zuzi. Najgorzej, że Zuzi ma na sobie dużo unikatów. Zobaczymy, czy nam się uda. Chyba brwi ma takie same jak Natusia. Włosy ma z pakietu, więc po prostu poszukam jakichś podobnych. Dostałam od Wersalki pozderko, dziękuję. To jak jeśli nie znajdę takich samych, to po prostu użyję takich, co mają taki bardzo mocny przedziałek. Chyba niech będą te. Usta użyję takie. Nosek mamy dość podobny. Dziękuję Jaks bez Jaksa za pozderko. Okej, oczy użyjemy takie. O Boże, za mocny, no nie? To wygląda, jakby <laughs> miała podbite oczy. Boże, jak to wygląda, widzowie. Nie, nie kupujcie sobie białego makijażu w tej grze, <laughs> bo to wygląda tak. <laughs> Nie wierzę. Zuzi Black ma na sobie sweter. Golfik. Zobaczymy, czy jest w zakładce... Czy było kiedyś zakładka golfy? Mi się wydawało, że była. Ale dobra, idziemy w zakładkę swetry. Okej, Zuzi ma na sobie dokładnie ten golfik. Teraz idziemy znaleźć baseballówkę. Ona ma lekko ciemniejszą. Myślę, że nawet taką. Do tego masywne spodnie z dużymi kieszeniami. Chyba to nie są te, więc zejdziemy sobie niżej. Duże kieszenie. Nie, nie miał aż takiego widocznego paska. Okej, niech będą te spodnie. Chyba nawet są te. Chyba to są te same. Tak, teraz tylko buty. Wydaje mi się, że będą w zakładce buty sportowe. Czyli ja nie lubię szukać tych butów. To naj-, najbardziej wkurza, szukanie butów. W tej grze zawsze noszę te same buty i spokój. <laughs> Buty są najbardziej irytującym dodatkiem. No nie wierzę. Dobra, niech będą te. Nie chce mi się szukać butów. <laughs> Kupimy sobie te. Myślę, że może być. Cały kosztuje dwa tysiące dziewięćset S C. Kupujemy. <laughs> Coraz więcej ludzi się pojawia tutaj.
Co tu tyle ludzi robi? No nie jestem taka sama, nie. Ale, ale starałam się. No nie mam takich samych oczu jak ty. <laughs> Chyba git. Jak oceniacie mój look? Piszcie w komentarzach, widzowie. sześć i pół, osiem i pół, no tak, tak, tak trochę gorzej. osiem na dziesięć, ale zrozumcie, że Zuzi ma na sobie uni włosy, uni oczy i uni usta, więc takich samych nie mogłam znaleźć. Zuzi ma na sobie włosy, usta i oczy z Paco, więc musiałam dobrać inne. Myślę, że Marty to jakaś przyjaciółka Amelki <laughs> i bardzo chcę, żebym ja się przebrała za Amelkę. Ja pamiętam, kiedyś miałam tych My Little Pony. Moglibyśmy tak fajnie zakończyć ten odcinek. No, lepsze poprzednie, też tak myślę. Paznokcie, ej, nawet nie zauważyłam, że paznokcie <laughs> ona ma, o jacie. Dobra, to Twilight Sparkle będzie następne, co? Dla mnie brzydko. Wow, okej. Dobra, ostatnim lookiem, za który się przebiorę, to będzie Amelka. Mam nadzieję, że dobrze mi pójdzie przebranie się za Twilight Sparkle. <laughs> Po pierwsze, potrzebujemy koloru skóry, jasno-fioletowy, jaśniejszy, tak. Do tego motylkowy makijaż. Brwi usuniemy, bo ma na sobie grzywkę, więc i tak nie będzie ich widać. Z tego co widzę, to oczy są w sklepie, ale czy są to te, czy te? Te niżej, no. Są one bardziej przesunięte w tamtą stronę. Ciemny fiolet. Okej, niech będą te. Ta bluzka była z, je-, z jednym z nowszych motywów. Tak mniej więcej pamiętam, gdzie ona była. Powinna być bardzo łatwa do znalezienia. Tak, tutaj jest. Neonowy niebieski. Spódniczka z motylkami. Okej, taki fiolet i motylki czerwone. Żeby nie wydawać za dużo pieniędzy, to kupimy od razu buty, co mają w sobie skarpetki. Te buty bardziej kształtem będą przypominać kopyta. Czy ta apaszka będzie w zakładce szaliki, kostiumy, pozostałe? Mam nadzieję, że w pozostałe i nie będziemy musieli długo szukać. Dobra, chyba najlepiej we wszystkim szukać. No coś czuję, że tą apaszkę będziemy długo szukać. Na upartego, jak nie będzie mi się chciało szukać, to uży-, użyjemy tej albo tej. Dobra, nie będę szukała dalej, kupimy po prostu tą. Myślę, że fryzura będzie w zakładce grzywka. Aha, nie ma jej. No to zakładka długie. Co jest? Gdzie te włosy?
Wejdę po prostu w zakładkę wszystko. Ja kojarzę te włosy, myślałam, że one będą w grzywce. Albo długie. O nie, one są za diamenty. Ej, a ja może mam już takie, zobaczymy. Zobaczymy, czy już mam takie. Mam. Dobra, będę trochę wyblakniejszą wersją. <laughs> Będę trochę wyblakłą wersją, ale przynajmniej nie będę musiała wydawać diamentów. <laughs> Ale zobaczymy, może mam jak, jakiś lepszy kolor. O, mam, mam lepszy kolor. No ona ma bardziej granatowe, a ja wezmę takie bardziej fioletowe. Dobra, gwiazdki i co tam jeszcze potrzebne jest? Chyba wszystko mamy. Tak, mamy wszystko, okej. Cały look kosztuje trzy tysiące dwieście S C. No a włosy chyba były za trzy diamenty bądź dwa. Kupujemy wszystko. Co jest? Coraz więcej ludzi z każdym lookiem. <laughs> Ślicznie wyglądasz. No nie widzę siebie, no. <laughs> Nie mogę zobaczyć, jak wyglądam. Czy jestem podobna? <laughs> Wejdźcie na nią bardziej, Jimmy. <laughs> No nie, trochę inne kolory mam. Nie chciałam wydawać diamentów na włosy, więc wzięłam takie z szafy. A buty wzięłam takie, bo są dwa w jednym i mają taki kopytniejszy kształt. <laughs> Jaka ocena, widzowie? dziewięć i pół na dziesięć. Jimmy zawsze mi takie wredne oceny daje. Powinno być dziesięć na dziesięć, super jesteś. Zuzi Black dała mi dziesięć. Ja już czekam długo. O nie, no teraz wszyscy będą chcieli, a ja, ja już, już mam dosyć. Odcinek już długo. Widoczne różnice, ale na tyle blisko, że wysoka ocena się należy. <laughs> Dobra, kochani, bardzo dziękuję za, za ten odcinek. Mam nadzieję, że podobało wam się oglądanie, jak odtwarzam looki moich widzów. Piszcie komentarze, czy chcecie więcej i napiszcie w komentarzach, jaki look wam oddać. Więc to byłoby na tyle. Podobał ci się ten film albo nie podobał? Polub lub daj łapkę w dół, jeśli ci się nie podobał. I skomentuj, jak chcesz, to mnie zasubskrybuj. Bye!